Cześć, zaprezentuję Wam, jak zrobić serwer z, z wgranymi pluginami do Counter-Strike'a. No więc zaczynamy. Wchodzimy na RapidShare i link jest w opisie i pobieramy serwer config. Slow download i oczekujemy i to później pobieramy. Ja natomiast już mam to pobrane. Wypakujemy to na pulpicie. Wypakuj tutaj. Ja już mam to wypakowane. Serwer config. Wchodzimy w serwer config, H L F D C server, Counter C S Strike i serwer konfigurator. Tutaj ma y, admin. Może być na Steam I D, na nick i na I P admin. Ja mam akurat jestem y, na I P, hasło, flaga, zawsze będzie ta sama flaga i główny admin musi mieć flagę D. Później kolejny admin, dodałem kolejnego admina, tylko że na I P i też na I P i hasło i flaga. Później znowu admin, hasło, flaga i też flaga. Oni nie będą głównymi, tylko ja. Plugins. Plugins. Zaznaczamy te pluginy, które chcemy, które mamy nawet, w, jeżeli wgramy pluginy, a nie są zaznaczone, to je po prostu zaznaczamy. Na przykład jeżeli mamy śnieg wgrany, a nie jest tutaj zaznaczony, to zaznaczamy. Później naciskamy tutaj modules. Modules tutaj nic nie trzeba robić, A M X X. No, najgłówniejsze co jest tutaj, no wiadomości, jakie będą się wyświetlać, pierwsze te trzy, które będą się wyświetlać podczas działania serwera, kiedy będziemy grali. Serwer, serwer, hostname, czyli nazwa serwera. Dajemy dwa razy to samo, naszego nazwę serwera. Recon password jeden dwa trzy. Ile właśnie będzie tutaj mapa trwać, ile będzie trwać czas, by kupić, ile będzie runda trwać i na przykład paka będzie trwać, nie, żeby wybuchnąć tutaj ile kasa początkowa i tak dalej. Atak. Atak, no tutaj nic nie musimy zmieniać. Maps. Po lewej stronie mamy te mapy, które będą, yy, które będą podczas serwera, które można yy, w nich grać, natomiast po prawej stronie mamy te mapy, które nie będą na serwerze. Możemy też je przesunąć, na przykład mm, The Ice Strip przesuwam tutaj i na naszym serwerze będzie The Ice Strip mapa. Mode D. E, Tu możemy tutaj zmienić, naciskamy tutaj i zmieniamy na przykład, na przykład tutaj byśmy mogli zmienić, na przykład Diablo Mod, yy, Diablo Game i zapis. Start server. Port, nasz port dwadzieścia siedem zero piętnaście, zawsze musimy dwadzieścia siedem zero piętnaście, mapa. Wybieramy mapę, która będzie podczas serwera. Możemy wybrać na przykład The Nuke. Ile maksymalnie pla-, y, graczy? Ja mogę aż trzydziestu dwóch. Recon password. Y, to co było podczas serwera. Y, Recon password jeden dwa trzy, a więc wchodzimy w start server i wpiszemy jeden dwa trzy. Zapis i tutaj naciskamy. W tej chwili mamy już serwer z pluginami, wyłączamy to i wyłączamy to. W tej chwili mamy tutaj start i zaznaczamy edytuj. Edytuj i szukamy Neumaster. Neumaster. Zma-, zmazujemy tego Neumaster i gdzie S V LAN jeden dajemy zero, żeby mogli do nas jacyś gracze wbić. Zapisz. Wyłączamy i w tej chwili możemy włączyć start. Start włączamy. Nasza konsola. Konsola. Yy, na początku mamy nasze I P serwera. W tej chwili musimy odczekać. Nasz serwer musi załadować, yy, z naszymi pluginami, więc musimy się trochę odczekać. W tej chwili jak wyświetli się Vax Secure Mode Disabled, mamy już serwer. Yy, widzicie, już jest nasz F P S, ile jest graczy na serwerze i jaka jest mapa. Wszystko działa, a więc tą konsolę możemy schować i włączamy naszego serwera. Dziękuję.
Święta, święta.